Dzień dobry Państwu, Tomasz Jamrozik, Rozmowa Dnia. Dzisiaj gościmy pana Jerzego Wiatra, z prezesa tarnowskiego MPK.
Bardzo mi miło, witam Państwa.
Panie prezesie, za oknem no minus 10, minus 12. Autobusy odpaliły panu wszystkie?
Tak, wszystkie odpaliły, chociaż nie dzieje się to automatycznie, nie jest tak, że odpalają, bo się nam tak udało, tylko dużo w to wkładamy pracy i pieniędzy. Każdej nocy wszystkie autobusy są dwukrotnie odpalane na pół godziny w środku nocy, a następnie nad ranem przed wyjazdem, tak żeby była 100% pewność, że odpowiednia ilość taboru wyjedzie i dwa, żeby też były ciepłe, żeby przyjechały na pierwsze przystanki już ciepłe.
Spotkaliśmy się tutaj, to znaczy cieszymy się oczywiście <laughs> z tego, że jest taki komfort, ale tak,
A jeszcze tu chciałem zaznaczyć, że jak przyjdzie lato, będą z kolei wszystkie zimne, bo tu z panem właśnie rozmawiałem, pan się pytał, żebym zagwarantował, to tak, mamy już tą klimatyzację.
tak, super, więc wróćmy do bieżących spraw. Spotkaliśmy się porozmawiać o optymalizacji komunikacji miejskiej, jak to się ładnie ostatnio mówi i na Radzie Miasta, i w różnych kręgach mieszkańców. Właśnie mieszkańcy twierdzą, że za tą optymalizacją, czyli jakby to przetłumaczyć na nasze, za zwiększeniem bądź zmniejszeniem częstotliwości jazdy poszczególnych linii, stoicie właśnie wy, MPK.
Nie jest tak, nie jest tak. My jesteśmy tylko i wyłącznie wykonawcą, przewoźnikiem, organizacją transportu, rozkładami jazdy, lokalizacją przystanków, częstotliwością podróży, nawet wielkością autobusów na poszczególnych liniach, tym wszystkim zajmuje się ZDIK. My tylko dostajemy później wynikający opracowany przez nich rozkład jazdy, Zarząd Dróg i Komunikacji, tak, tak.
ZDIK, czyli Zarząd Dróg i Komunikacji, tak.
I my to realizujemy. Ale jeżeli chodzi o tą optymalizację, no to tutaj jakby trzeba wyjść najpierw w ogóle od pojęcia efektywności. Co to jest efektywność? Efektywność z punktu widzenia takiego fizycznego to jest osiągnięcie jak największych rezultatów przy jak najmniejszych nakładach energii na jakiś proces. I tutaj też komunikacja miejska podlega tym samym prawom, musi być efektywna i dlatego miasto szuka sposobu na to, żebyśmy mniejszą ilością kilometrów przy mniejszych nakładach finansowych zrealizowali tą samą pracę. To tak jakby, nie wiem, sprzątamy dany budynek 10 sprzątaczkami, a chcemy w dwa budynki tą samą liczbą posprzątać. Wtedy mamy dużo większą efektywność. Oczywiście w tym wypadku nie mówimy o takim skrajnym rezultacie, ale jakby taki jest sens, bo też na wielu liniach napełnienia są niewielkie, w rezultacie przychody z biletów są niewielkie i trzeba szukać sposobów, żeby cały system był bardziej efektywny. Jednocześnie też rosną koszty MPK, rosną u nas wynagrodzenia, płace, różne inne koszty, ubezpieczenie autobusów, bo mieliśmy dotąd komunikację na średnim poziomie polskim, a teraz mamy w zasadzie jedną z najlepszych w Polsce i to niestety kosztuje. No więc chodzi o to, żeby z budżetu miasta wydać racjonalną kwotę i jak najwięcej zadowolić pasażerów korzystających z komunikacji. A oczywiście nigdy nie zadowolimy wszystkich, to jest oczywista sprawa.
I tutaj właśnie do tego nawiążę, że tak patrząc na to z boku, to ludzi średnio obchodzi, czy MPK będzie zarabiać, czy nie będzie zarabiać. Normalny mieszkaniec miasta potrzebuje wstać rano o 7 i on wie, że autobus pojedzie mu o 7:05, a drugi 7:10 i zależy mu na tym, żeby tych autobusów było jak najwięcej, żeby kursowały jak najczęściej, żeby nie trzeba było czekać. Natomiast najmniej interesują go same koszty.
No oczywista sprawa, tylko że też w budżecie miasta pieniądze są dzielone na różne cele, na przykład na komunikację było zaplanowane 31 milionów i wtedy MPK za tą kwotę jest w stanie wykonać określoną liczbę kilometrów i musimy szukać takiego modelu, przy którym wykonamy to zadanie, znaczy to w tym wypadku ta firma zewnętrzna z Politechniki, wykonamy takie zadanie. Udało się teraz podnieść tą kwotę do 33 milionów. W rezultacie liczba kilometrów będzie dość podobna do tej realizowanej w 2018 roku. I teraz, jeżeli Politechnika weźmie pod uwagę jeszcze wszystkie uwagi, jakie napłynęły, 1300 aż uwag napłynęło do tego projektu, to nałoży na oprogramowanie, jakie posiadają, na wiedzę i myślę, że teraz będzie stworzony naprawdę jeszcze lepszy układ, bo te 400 jest już w zasadzie 400 kilometrów, czyli zmniejszenie znaczące w stosunku do zeszłego roku, jest już no, chyba mało aktualne.
Te 1300 uwag, bo z tego co wiem, 8 stycznia zakończyły się te konsultacje, czyli ja rozumiem, że te dane są przetwarzane w tym momencie, tak?
Tak, tak, bo to jest bardzo ciężka praca. Praca z DIK-u i Politechniki.
Jak to będzie wyglądać w czasie, prawda? Czyli co, teraz mamy...
Nie wiem, to jest pytanie do ZDIK-u. Myślę, że no, jak najszybciej musi to zostać wykonane, ponieważ też my potrzebujemy około 2 miesiące na wdrożenie takiego już gotowego Rozkładu jazdy, który nie będzie wywoływał kontrowersji, jak my go dostaniemy, około 2 miesiące, nim możemy go wdrożyć w życie, więc jeżeli chcemy to wszystko wprowadzić w rozsądnym czasie, w pierwszej połowie roku, to musi to być szybko wykonane.
A czy MPK miało jakiś wpływ na te konsultacje, jakikolwiek? Czy radzono się was, czy pytano o cokolwiek?
To znaczy, w pewnym sensie tak, ale nie zasadniczy. W pewnym sensie jak najbardziej. My przede wszystkim będziemy konsultować to, kiedy już cały nowy układ powstanie, będzie rozkład jazdy i my konsultujemy go, czy on jest realny do wykonania i wtedy też na pewno pewne zmiany będą zachodziły.
A jest taka obawa, że na przykład nie jest realne, bo kiedyś rozmawialiśmy.
Oczywiście była taka, 5 lat temu była taka optymalizacja.
Pan kiedyś mówił, przepraszam, jeszcze panu przerwę, kiedyś pan mówił tak, że jesteście gotowi na każde zmiany i w zasadzie zwiększenie,
Tak, zwiększenie też, oczywiście, tak.
że to nie jest problem, prawda?
Nie jest to problem. Oczywiście w granicach rozsądku, na przykład jeżeli miałyby zwiększyć się około 10% wozokilometry, to nawet tym taborem, co mamy, możemy to zrealizować. Tylko że byłby problem z kierowcami. To jest inna dyskusja, ale generalnie my się zawsze dostosujemy, oczywiście.
Znaczy problem z kierowcą.
Tylko że też w granicach rozsądku. No, nie możemy za kwotę na przykład 31 milionów wykonać 4 miliony 400 kilometrów, bo to jest fizycznie niemożliwe. Braknie nam na zakup paliwa po prostu. Dlatego ta kwota została podwyższona do 33 milionów i teraz Politechnika ma no, duże pole do popisu, do wprowadzenia tych zmian, które naprawdę poprawią tą efektywność w Tarnowie.
Wspomniał pan o kierowcach, brakuje pracowników?
Tak, brakowało nam pracowników. Teraz sytuacja się poprawiła, bo podnieśliśmy płace. Jest duża akcja.
No właśnie, ile średnio kierowca zarabia w MPK?
Około, no średnio, to jest średnio oczywiście, tak, około 4000 zł brutto, ale młody kierowca no, znacznie mniej zarabia.
Tak, no nie mówimy o konkretnych przypadkach.
Bo
4000 brutto za jazdę, nie oczywiście 8 godzin, tak, tylko więcej to będzie.
znaczy to jest 8 godzin i ustawowo plus kilka nadgodzin.
Czy tak jak ustawowo? Plus te niedzielę, święta i tak dalej, tak.
Tak.
Skąd się to bierze, że nie ma tych kierowców na rynku? Wybierają prywatnych przewoźników, uciekają?
Bierze się to, wybierają przewozy towarów, czyli mówiąc kolokwialnie tiry.
Mhm.
Tam są wysokie płace i nasze firmy przewozowe no, odniosły w ostatnich latach gigantyczny sukces w Europie, o tym wszyscy słyszymy i one właśnie no, zasysają z rynku kierowców, więc przez to nam brakowało, tylko teraz jak płace podnieśliśmy, Coraz więcej osób się zgłasza, też taką sporą akcję promocyjną prowadzimy od kilku miesięcy i sytuacja w tej chwili jest niezła.
Sięgacie też po kobiety, jak widzę, coraz częściej.
Po kobiety, tak, mamy ich 12, a wiem, że już następne panie szkolą się tutaj w naszym regionie, czyli chcą przyjść do nas, no bo po co by się szkoliły na autobus, więc bardzo na to liczymy i zapraszamy wszystkie panie do pracy w MPK.
Mhm. Jak się w ogóle sprawują, panie?
Znakomicie, jesteśmy bardzo zadowoleni pod każdym względem.
To świetnie. To wróćmy jeszcze w takim razie do tej komunikacji i tych konsultacji, optymalizacji, bo pan tutaj mówił o pieniądzach 31 milionów już w tej chwili. Jak się to ma do miast, gdzie ta komunikacja na przykład, to też nasi radni podnosili, na przykład dla dzieci jest darmowa?
Znaczy wie pan,
To znaczy, że co, że wtedy miasto zamiast 31 daje 40 milionów na to?
wszystko co... Znaczy to są całe, tyle dostaje miasto, tyle MPK dostaje od miasta, z czego z biletów jest około tam 10 milionów, a resztę musi dopłacić właśnie miasto. Około 23 milionów, z czego chyba około 3 gminy wpłacają. No tak to wygląda i wszędzie w Polsce, wszędzie przychody z biletów właśnie stanowią około 30-35% całych kosztów komunikacji, więc tu jest sytuacja typowa i te koszty przedsiębiorstw komunikacyjnych też wszędzie rosną. U nas są jedne z najniższych w Polsce. Wszędzie płace bardzo wzrosły, no paliwa to wszystkich dotyczą.
No dobra, koszty są,
Jakość autobusów jest coraz lepsza, to też wszystko kosztuje.
wszystko fajnie, koszty są mniejsze, jedne z najmniejszych w Polsce, ale jak słyszałem ostatnio na obradach Rady Miejskiej, bilety mamy, zwłaszcza te wielogodzinne, wieloprzejazdowe, droższe niż w Krakowie. Z czego to się bierze?
No to jest pytanie do ZDIK. Przez wiele lat taki akurat model się przyjął, jak to nazwę. Za to bilety jednorazowe mamy bardzo, bardzo tanie. No tutaj wiem, że teraz jest poszukiwanie różnych dróg na poprawę sytuacji.
No ale pan sam wspomniał, że ludzie nie chcą się przesiadać, prawda?
Być może nad tematem biletów też trzeba pomyśleć i trwają teraz.
Nie chcą się przesiadać, więc no lepiej jest kupić bilet na przykład całodzienny, czy tam kilkugodzinny, czy wieloprzejazdowy, żeby się przy przesiadce nie za każdym razem nie martwić, prawda?
Tak. Wiem.
Więc,
Najlepiej jest kupić bilet w ogóle czasowy, czyli znaczy miesięczny na przykład.
no ale nie każdego stać na to, żeby wydać jednorazowo taką kwotę.
I to tak, ale być może trzeba te bilety nieco obniżyć, żeby więcej ludzi zachęcić, bo to jest najlepsza sytuacja.
Ale to też nie MPK, tylko ZDIK.
Tylko ZDIK. Ale mówię, że trwają różne w tej sprawie już prace, konsultacje.
Rozumiem, dobrze. To jeszcze na koniec powiedzmy, bo kiedyś rozmawialiśmy o jak gdyby tak porządkowaniu, bo tak mamy nowoczesne tablice. Ludzie się troszeczkę żalą, że ta numeracja taka jest trochę Nielogiczna czasami, prawda? Czy myśleliście o tym?
Tak? No jest bardzo. Znaczy numeracja linii?
Tak, tak, żeby to w jakiś sposób przy okazji tej optymalizacji zrobić porządek, prawda? Żeby to nie było jakieś dziwne linie, tam się likwiduje, tam.
Wie pan, no 5 lat temu była poprzednia optymalizacja, która właśnie wprowadziła sporo zamieszania i wtedy też powstały te linie trzycyfrowe, podmiejskie miały takie numery. Teraz ma to być znowu zmienione. No to jest kwestia dyskusyjna zawsze, jaki system będzie bardziej komuś się podobał, chociaż ja jestem za tym, żeby jak najmniej to zmieniać, prawda? Że przez lata coś się ułożyło, ludzie przyzwyczaili się do jakiegoś numeru, lepiej go nie zmieniać.
No ale technicznie zamiast numeru możemy napisać Zawada czy Piotrkowice.
A tak, oczywiście, tylko że wiele osób będzie się denerwowało przez pierwsze miesiące po takiej zmianie.
To zawsze tak jest, prawda? No ale byłoby jaśniej i czytelniej, prawda?
To jest też kwestia, no może to jakiś powinien być projekt obywatelski, że no można dopisać do prezydenta na przykład takie uwagi. To
Nie widział pan jeszcze tego dokumentu optymalizacyjnego, czy?
znaczy nie, ja go widziałem, tylko że z naszego punktu widzenia on jest mało precyzyjny, bo nie pokazuje rozkładów jazdy, a następstwem rozkładów jazdy jest ilość kierowców, jakie muszę przyjąć. I mnie interesuje to, ile kilometrów, ile kierowców, ile muszę, za ile milionów na paliwo i tak dalej. Więc mnie interesują przede wszystkim takie większe cyfry. My oczywiście na etapie, jak był przygotowywany ten projekt, to tam przesyłaliśmy wnioski, jaka ilość dzienna kierowców do obsady jest aktualnie, jaka powinna być, żeby tworząc ten nowy system nie okazało się, że nagle MPK więcej to kosztuje. Ale mam nadzieję, że wybitni specjaliści, którzy to robią, zrobią to dobrze. Już na etapie właśnie rozkładu jazdy.
No to wróćmy jeszcze do takiej jednej rzeczy, bo też stawiacie na ekologię. Nie ma tam w tych zapisach gdzieś ulicy Wałowej i na przykład powrotu tego autobusu słynnego, który miałby tam gdzieś jeździć, ekologicznego.
Znowu tutaj przerzucę piłeczkę na ZDIK. To jest decyzja ZDIK, a tak naprawdę pana prezydenta. I my, jak trzeba będzie jeździć po Wołowej, będziemy jeździć. Także nie mogę o tym decydować.
Rozumiem. To tyle z mojej strony. Pan Jerzy Wiatr, prezes MPK. Mam nadzieję, że troszeczkę wyjaśnił obecną sytuację. Będziemy czekać. No, sam pan mówi, że to powinno się stać jak najszybciej.
W najbliższych tygodniach.
Jakie będą efekty tej całej optymalizacji miejskiej komunikacji w Tarnowie. Dziękuję panu bardzo za wizytę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję państwu.